Turyści. Opowiada Dariusz Cholewa.
Historia niesamowita. Najpierw był oczywiście, tam były fuzje, to był klub też takiej mniejszości niemieckiej, prawda? Ale co jest najważniejsze, no to jest 27 rok, czyli rozegranie pierwszego meczu tutaj na terenach Widzewa. To był kwiecień bodajże 1927 rok. Pierwszy mecz, który odbył się w założonej Lidze Polskiej. Było tam 14 drużyn i FC Katowice, była Polonia Warszawa, prawda? Z Łodzi mieliśmy dwa kluby, byli Turyści i ŁKS. No i pierwszy mecz, który został rozgrany, jeżeli chodzi o ligę, no to właśnie to był kwiecień 1927 roku, godzina 15. ŁKS grał z turystami, wygrał 2-0 po bramkach pana Jana Durki. No i od tego się zaczęła Liga Polska, no obecnie Ekstraklasa. Był obiekt bardzo dobry, naprawdę był bardzo piękny obiekt. Tam rozgrywali swoje mecze. Bez mała wszystkie kluby, w większości kluby łódzkie, czy Newcastle, czy Kraft, czy ŁKS, czy Widzew. To był typowo taki obiekt sportowy przy ulicy Wodnej, vis-a-vis zespołu szkół salezjańskich. To wszystko zostało zlikwidowane w latach 60. XX wieku. Później turyści już nie byli reaktywowani po II wojnie światowej. Później były tam fuzje jeszcze z innymi klubami, ale klub przestał istnieć. Ale miejsce jest historyczne. Może tam nic nie ma, nie ma bramek, nie ma stadionu, nie ma nic, ale warto tam przyjść i powiedzieć nawet o tym meczu, bo od tego się zaczęła liga. To wszystko było związane z pierwszą organizacją Warszawskie Towarzystwo Cyklistów. To był klub, który powstał w Warszawie, to był mniejszości oczywiście niemieckiej. No i my tutaj Polacy też pod koniec XIX wieku chcieliśmy mieć coś swojego, ale do końca nie można było. I na zasadzie takiego układu, że można było oddziały otwierać, otworzyliśmy pod koniec XIX wieku oddział takiego Warszawskiego Towarzystwa Cyklistów, oddział Łódź na tej zasadzie. No i później powstawały w latach bodajże 1906 bądź 7 rok, już pomijając te sprawy związane właśnie z kolarstwem i z gimnastyką, no zostały wyodrębnione sekcje piłki nożnej, które zaczęły być bardzo popularne. No i tak powstał klub Touring Club. Był bardzo mocny, on wygrywał ligę. Dostał się przede wszystkim poprzez eliminację do głównych ojców założycieli tej ligi, tak jak Łódzki Klub Sportowy.
Widzew dalej w grze.